Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. To miał być Minecraft. Ale troszeczkę się zmieniło, jest Supermarket Simulator. Otóż, kiedy ta seria wypali, to będzie na pewno więcej filmów z niej. Tego subskrybujcie, lajkujcie, no i zaczynamy. Pierwszy dzień. Oczywiście wiem, co i ja. Oczywiście wiem, co i jak, co to i to, proszę, tankę. Nie, bo klienci przyjdą. Jeśli... Szybko! Akcja. Ile? Szósteczka.
Zielone ci określenie składnika.
Dobrze. Szybko tak. Dobra, 4 dyszki. Dobra. Dzień dobry. Proszę panią. O, proszę panią. Trzymaj, niech pani szósteczkę do Librusa. O. O. Strefa załadunku. Wziąłem ten polski tylko po to, żebyście wy mieli komfort. I wiem, że ten filmik zostaje wstawiony mega późno. Mówiąc mega późno, to no 23. No ale w dzień grałem z kolegą. Musiałem się uczyć na historię. No wiecie, no życie tego jednego typka, któremu współczuła cała klasa. Łopanie, łopani! O, pod M jest mapa. I co? Co ja tutaj widzę? Stacja paliw. Uchylnia. Dobra.
Welcome. No. Welcome. Sprawdzę sobie zarządzanie, czy coś się zmieniło. Realizacja. Magazyn. Rekrutacja. Czy są jacyś nowi? Ochrona, sprzątacz. Nie, nie ma nikogo nowego od ostatniego czasu, kiedy byłem. Czy jest jakieś tutaj? Książki! Bookshelfy. Licencji. O, whisky. Whisky, piwko, no. Jezus, przepraszam. Aż taka duża kolejka się zebrała? Danke. Jakby ja dziękuję. Kocham panią. Mua. Chleba. 4 złote. Danke. Proszę nie przychodzić. O, jestem wysoki. Kurcz, ole sigma. Ja jestem taki, to ja jestem ja. Proszę panią. Pani wie, że pani jest niska. O, klient czeka przy kasie. Je, je. Je, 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 je. Dobra. 74 dolce mam. Tobie tego nie dam. Pamiętam, jak ja kiedyś miałem dosłownie jakiś hipermarket dosłownie zrobiony. I dosłownie, że około 15 minut zajmowało mi wyciąganie produktów. A co tutaj jest tak w ogóle? To jest stacja paliw. Okej. W ogóle da się kupić paliwo? O, panowie, panowie, i to się szanuje. Szacun, szacun bratki. Och, bratki, chyba czas na habosz babosz. Habosz babosz. I rodowita, łopa. Nie pytajcie się, okej? Dobra, co tutaj jest? Dobra. Zarządzanie, rozbudowa.
Troszeczkę drogie. Nie wiem, czy też tak uważacie. Halo. Zapraszam. O, pani przyjdzie. Pani na stówkę przyjdzie. Proszę panią. Czy pani przyjdzie do mojego sklepu? Proszę panią. Co pani się dzieje? Wideo. Zapraszam. Zapraszam do mojego sklepu. Co się panu stało? 14 dolców. Nie mogła znaleźć płatków. No proszę panią, ale tu... No przecież dlaczego się rozglądasz, gdy widzisz, że tutaj nic nie ma? No przepraszam bardzo. Ej, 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 ej. Zaraz, zaraz, zaraz. Doesn't fair. Co jeszcze tutaj brakuje? Jest po 21. No dobra, no to enter. Pierwszy dzień zakończony z zyskiem 70. To może od razu, dobra, nie ma. Za wynajem i za rachunki nie ma. Czego co mogę kupić? Nic nie, rynek. Rynek, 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 rynek. Shop. Ubudabudibidabi, największe zamówienie, lol. O, zgasiło mi się światło. Olej. Tutaj. Ej, zaraz, ja wam włączę głos. Dobra.
Lepiej? Oby wam było lepiej. O, teraz to w ogóle lepiej. Jakieś ASMR. Boże. To brzmi jak jakieś cofane nagranie. Jakby nagranie, kiedy jakby się cofa. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Ale zgadując, to pewnie nie. Co to jest? No ja... Niech leci czas. Dup, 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 dup. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić suba, lajka. O, pani, pani, proszę pani. Nie, nie, nie. Produkty, ceny produktów, nie. 4,50. Proszę panią, proszę panią. Ja muszę zmienić ceny. Wait, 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 proszę panią. No i teraz muszę jej dać. Chociaż największe zamówienie zrobiła. Zaraz, a dzisiaj przypadkiem coś nie podwyższało swojej ceny? Czy nie? Nie. Dobra. Mąka za 79 za sztukę. A ile olej? Złoty 50 za sztukę. No proszę panią. Nie, dobra, zaraz. Muszę ściszyć troszkę. Sorry. To muszę ściszyć. O dużo. Karton. Kartoni. Welcome, welcome, pani. I w ogóle taka... No, zapraszam! Pan...
Dobra, ciekawe co teraz mi ode mnie kupią. Dobra, olej. A tamta baba wzięła wszystko. A tamta wzięła wszystko. No ucz się od lepszych. Mama nie wychowała? Mama nie wychowała? No ja myślę, że wychowała. Żeby garnitur mieć. Z garniturem do sklepu. Co są w ogóle za sklepy? Down. Deli Gregory. Gregory! Kto napisał w komentarzach na zdrowie? Szacuneczek. To nie chleb. Kupuję. Hokopikli za 17 zamiast za 33. Połowę cen tańsze. Trzeba kupić od konkurencji. Kup tanie, sprzedawaj drożej. No. Zaczekać, no chwila. No człowiek. No ty babo jedna. Aż tak nienawidzisz mojego sklepu? Że w stówie? No jest tamto zresztą. Lubimy zresztą, lubimy zresztą. Chyba będę musiał kasjera zatrudnić. Oj tak. Dobra, no i Sigiemka, takich ludzi to mnie szanować. Mąka się kończy. Oj, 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 baczka, baczka. Mąka się kończy, to trzeba dokupić za 6 ziko. No bratku. Kupować, nie żałować. No połóż. A, półka jest pełna. Dobra, to tam, bo jeden karton nie może się zmarnować. Dobra. Tutaj masz. No chyba nie. No chyba nie. No kto mi nasyfił?
Nie no. Przyznać się, kto to był. Mopować ja muszę. W moim własnym sklepie, bo porządku nie umiał otrzymać. Jeszcze okna mam za nich wyczyścić. Kto mi napluł na te okna? Walone gołębie. 99 nights in the forest. Dobra, 139. Zapraszam. Może pan chce wejść do mojego deluxe sklepu? No, oczywiście, że chcę. Zapraszam. Zapraszam. Ronaldo chce pan kupić? Płatki Ronaldo. Jakie płatki Ronaldo? Cukier Ronaldo. Ronaldo. Przepraszam. Jak to jakimś cudem Ronaldo ogląda, to... Nie wiem, zaraz dźwięk. No. Nie wiem, czy te produkty same się tam teleportują, czy co. Kij baseballowy. Uuu, Sigma. Kijem baseballowym będę mógł uderzać ludzi. Dobra. Kończymy dziś dzień. No ile zarobiliśmy? Sygiemka. Może zarobiliśmy mało, ale to tylko pozory. Oni nie wiedzą, że później to pójdzie.
No chyba myślą, że ja nie stram pieniędzmi, jakby. I co mi brakuje? Zaraz, tutaj przecież widzę, dobra. Ile? 8 na 8, dobra, to jest cukier, olej, chleb i to. I takie najwięcej ile brakuje. Ta mąka to w ogóle taka ideolo. Panie, jeszcze ją nie otwarte. Wiesz, tłumy już się zbliżają, ja to czuję, że tłumy za chwilę wbiegną do mojego sklepu. Dobra, 12 oleju. Pasta basmati. Ja robię, że czokopiki ładnie, czokopiki ładnie, ładnie, pięknie czokopiki, ja już wiem odpowiedzieć. I czekamy. Tik, tak. Hotel. Ciekawe, czy się to można spiąć potem. Kup skrzynię w sklepie. Jaką skrzynię? Chesta mam kupić? O. Aha. No. To super. Może poznam kontener. A nie, jednak to nie jest kontener. Okej. Kontener kontenerem, no ale ludzie, szanujmy się, szanujmy. Spokojnie. Lód. Z headshota? Nic nikt nie mówił, że panowie są zainteresowani wizytą w moim sklepie.
O Boże. Ja przyjmuję tylko odliczone i gotówką. No widzę, że pan... No kartę, no. Widzę, no kartę, no nie jestem ślepy, czyż nie? Czy jestem ślepy dla was, widzowie? Oczywiście piszcie pozytywne komentarze. Albo chociaż wejdźcie w ten film. Jak wejdziecie w ten film, jak na razie mnie tego wyświetlenia motywują. Jak będzie pełno. A co gdybym oszukał ją? Dał jej jeden grosz za mało. Dobra, darmowy grosz. Za 6 grosz. Powiem, że nie było już grosików. Ale 5 groszów już. A mówią, że w moim sklepie capi. To powiedzcie to tym, którzy to właśnie robią. No właśnie. Hello. Bum, bum, bum. Bum. 16.4. 164. Dobra. Boom. Give me that. Siema, boy. To jest taka prawdziwa sigiemka. Zaraz, wait. Produkty muszę wyłożyć. Dobra. Olej. Marki własnej. Oj, tak, tak. 100% real, no scam.
Zapłaciłem twórcom, żeby był mój napój. Nawet nie mam napoju w tym sklepie, oprócz oleju. Dlaczego ludzie do mnie przychodzą, jak nawet piw nie mam? Ale miałem, pamiętam, kiedyś miałem. Zaraz ja aż muszę sprawdzić, ile mnie kosztowała wtedy tamta licencja na piwa. Zaczekać chwilę. No. Żądaj licencję na samą górę. O, mogę kupić licencję. Ale to w następnym odcinku. O, tutaj. Czy to nie to? Nie, to jest to chyba, nie? Gdzie oni przełożyli piwo? No gdzie było to piwo? Pamiętam, że było piwo. Pamiętam. O, to tutaj miałam, to miałam. Ile kosztowała w końcu tamta licencja? 3,5 tysiąca. Jezus Maria. Sorry. Dobra, bum. Dobra. Esz. Boże, jak mi laguje.
Jaki? Daniel?
Dobra, no to. Bum, bum, bum. Ale pieniążka dostaniemy. No. Zaczynają się teraz i przychodzą teraz do tego sklepu te jedne marudy. Poszedłem tylko sprawdzić jedną rzecz i od razu sru cała kolejka.
Ja nie nadążam, ej. No, koło jest, o. Jezus Maria. Już mnie pani wystraszyła swoim kolorem. Dobra, nie będę rasistą. Welcome, bo... I pana jeszcze obsłużymy. Hello, my friend. Dobra. No to widzowie, my na dziś będziemy kończyć. Oczywiście zobaczycie ten film o 23. Spokojnie. Jutro będzie film z Minecrafta. Chciałem po prostu powiew świeżości zrobić. A my widzimy się w następnym odcinku z Minecrafta albo znowu z tego. Narka.